Szukał ludzi.
No ostatnio dobrze nam poszło, żeśmy 400 koła wyciosali na start.
Są koście, są koście, są koście, są koście, są koście.
Są, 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 są. Dwóch chłopów, trzech, trzech, wilk jest.
Hila, hila. I F hila. Oj chuj, zawojdował, ale zjebałem.
Dobra.
Hila, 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 hila zostawiliście.
Chwila, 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 chwila.
Złapani. Oj, oj, oj. Poty, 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 poty i odpała.
Opaliłem pota.
Mamę, mamę jeszcze. Ciastek, dawaj jakieś dobre. Ciastek, tracisz życie, kurwa, zajebiście szybko.
No. Właśnie wiem.
Uciekaj. Oj, oj, zjebałem. Żyjesz jeszcze?
Bo tam jeden już się wypierdalał, jest zdechł. Wiesz co, może wezmę pałę, a jak coś damage jakiś lepszy.
Łapię, ale tylko na chwilę. Oj, chuj. Nie wiem, czy ci mamy jak pomóc.
Nie no, we dwójkę zostaliśmy tylko.
Mhm. Przeżyliście?
Tak.
No nie było jak, nie wiem, kurwa, co tak miernie nam poszło. W ogóle widzieliście tego, kurwa, healera?
Strefa na
No, ja biłem.
Nie, no nie. <chuckles>
Ktoś se w chuja leci srogo, tak ci powiem.